Siema, z tej strony Zegarek <laughs> i nagrywam dzisiaj MACZ Masters. Nawet fajną grę. Nie, nie chcę tego kupować, chcę zagrać. Okej, lecimy z pierwszym meczykiem w MACZ Masters. Poza tym mam 125 pucharków, bo trochę tam wcześniej zacząłem, 3 gierki zagrałem tylko. Okej. Okej, runda oponenta, czyli jego przeciwnika. 3 zebrał. No jakby nie zebrał, no nie, przesunął to. Okej, wezmę to. I wezmę na przykład to i to. No nie, nie mogę. Okej. Ciekawe, czy on widzi tutaj czwóreczkę fajną. Zabrał trójkę, więc miałem szczęście. Okej. Tutaj mam trójkę i tutaj mam trójeczkę. Runda oponenta. Jeszcze widzę dwie rzeczy, które bym mógł przesunąć. O, teraz już trzy. Okej, jedną mi zabrał. O, drugą też mi zabrał. <laughs> Nie, to też. To. O, mam pula. Aha, ale akurat się zaczął oponent tego mojego przeciwnika runda. O nie. On ma 25. On wygrywa. I to. Tutaj rozleję. I zrobię tak szybko. Nie, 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 nie chcę, żeby to... O! Wow! Wow! Wow, wow, wow. Okej. Tylko by on teraz nic nie zrobił takiego lepszego ruchu. A to nadal jest moja runda. Wygrałem. Dobra, jest dobrze. Dwie gwiazdki, 25 pucharków, 10 monet. Okej, o, collect. Co to jest? Kaczka? Okej. Wyjdę i lecimy kolejną rundę. Tym razem zabiorę kaczkę. Nie wiem, o co chodzi z tą kaczką.
Okej. Gościu ma 75 pucharków, więc nie wygra ze mną. Chyba. Ma to słabe, więc wygram. Kaczka chyba jest lepsza, tak? Okej, tu mam ruch jeden. I tu mam ruch drugi. Okej, teraz on ma ruch. Dobra, zauważył to, co ja. Okej, to biorę. I to. No nie, to. Runda mojego oponenta. A tak a propos właśnie Tygrysek tutaj jest z nami.
Tak, właśnie przyszłem.
Okej.
Tym żółtym.
Już aktywuję. Co to robi? Nie wiem, co to robi.
Tak.
O!
Chodź tym żółtym tu.
O!
O.
Tutaj w ogóle Tygrysek mi trochę pomagał wygrywać. <laughs> O, trójeczka. To muszę poszukać jakiejś czwórki może będzie. <laughs> Co to było?
Ona ma 12 punktów.
No, mamy 31. Lol. <laughs> Okej. No.
Dobra, ty.
Wiem, a ja mam jeszcze jedną fajną...
Dobra, ty możesz.
O, i... Runda oponenta. On raczej już nic nie zrobi mi.
O, ma 23 punkty, a ty masz 37.
Okay. Możemy jeszcze dogonić, ale... Good luck tam. No i wygrałem. Okej, to była S runda. Kolejna runda wygrana. 25, 10 money. Okej. I teraz lecimy po 200 pucharków. A później... No i kończymy odcinek. Jak chcecie kolejny odcinek, 3 łapy w górę. No i nagrywam kolejny odcinek z MACZ Masters. Okej, tutaj guste 5, 6, 3, 3, 3. Ze mną gra. Pierwsza runda, kolejna. Aha, gościu ma ten. A ile ma pucharków? Nie wiem. Okej, dobra, tutaj 3. I tutaj 3. Okej, runda druga. Jego ruch. On zauważył to co ja chciałem. Czyli on 9 zdobył. Ma 15. On może jeszcze coś zdobyć. No nie. Ile ma?
Ej, możemy przesunąć tak.
18.
O.
O, super, super mi dał. Co jest? O, aktywuję kaczkę.
<laughs> A ta kaczka jest śmieszna. Dobra, on już tu nic...
Jeszcze tutaj tym czerwonym. O.
On już chyba nic tu za bardzo nie zrobi.
Ma 18 punktów.
Znaczy może coś tam jeszcze zrobić niby. Damy tanks.
Jeszcze jedna runda.
Wiem. O, goni, już mnie goni. On może zrobić dwa ruchy, tak?
Jeszcze. Tak, on jeszcze może dwa.
Tak, dobra, ma 24. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Co jest? Co jest?
No czekaj, ty możesz tak. I ty możesz tak.
Wiem, a to mogłeś mi u góry zrobić czwórkę. Oj, oj, oj. Dobra, ty przegrał już na pewno. Teraz kaczka leci? Ej, gdzie jest moja kaczka? Aha, nie, nie puściłem tej kaczki. Uuu. Też walą ekstra. Ale ma 31. O nie.
Kaczkę.
Kaczka aktywował. Kaczka mu da dużo mu punktów. A nie, nie wygra już to.
Jakaś bomba jeszcze.
Nie! Przegram to.
Przecież trzeba kaczkę od razu.
Ale on jeszcze. Nie moja runda. Czemu? Ja jak nie znajdę czwórki, to wspomnę. A tu nie ma czwórki.
Bombę wybuchłeś.
Jest czwórka! To mnie może uratować. To mnie może bardzo uratować. I kaczkę. Muszę aktywować kaczkę. Aktywowana kaczka. Pyk, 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 pyk. Dobra, gość chyba już za bardzo nic nie zrobi. Jeszcze ja mogę? No, bo teraz to już gościu nie żyjesz. Okej.
A w ostatnim...
Dobra, wygrałem.
Mamo.
Dobry, dobry był nawet typ. I kolejne 10 moni.
To jest jakiś z Anglii.
No. Dobra. Co to jest? Co to jest za fire? Nie wiem, o co chodzi. Uuu. 50 coinów i mogę jednego spina zrobić. A gdzie dziś robiło spinę? O, tu tak się robi spinę. Okej, uwaga. I ile? 30 minut, ale nam to dzisiaj chyba się nie przyda. Hammer? A,
No.
to jest fajne. Dobra, ale na dzisiaj to już byłoby tyle, więc po do kolejnego odcinka pamiętajcie, 3 łapki w górę i nagrywam kolejny odcinek z MACZ Master, więc elo!
Pa.